Do wszystkich jednostek, tu cień 01, macie zgodę na
Cień 01, macie zgodę na ewakuację.
Jak coś, Dwa kontrakty z dronem są na Stronghold.
Ale bullshit kontrakty. No.
No to bierzemy śmigłowiec na Strongholdzie i...
Nie, bierzemy śmigłowiec na New Industry.
Przetrwaj, żeby twój oddział walczył dalej.
Roger that, no that.
Wróg pojawił się w okolicy.
No, wsiadajcie. Wsiadajcie, wsiadajcie.
No jestem, jestem. Spierdalamy. Kto jeszcze nie leciał?
Ja jeszcze nie leciałem.
Tiger.
Dobra, dawaj, zmieniam się na 3. Raz, dwa, trzy.
Ale się do siebie kleicie?
Dobra, leć do tego dronów tych, co mówiłeś.
BSP skrzyń z zapasami zmierza do was.
No.
Tam jeszcze druga helka jest, ja mogę z teorii tylko wyskoczyć, żebyśmy mieli dwie. Wtedy na dwóch się fokusują.
To ja lecę po kontrakt.
No.
To leć, zawieź mi.
Dobra, wyskakuj, makler.
Nie, leć, leć, on wyskoczy. Leć, leć pod helikopter leć. Ja wezmę drugi helikopter, będzie łatwiej.
No.
Mamy tu rój dronów szpiegowskich, załatwcie je.
No.
Leć wyżej, dobra, zawracaj, zawracaj, bo zawracaj w lewo. I leć po kontrakt, ja wezmę helikopter. Tu gracze są.
No. Roger that.
Twój towarzysz wraca do boju, dobra robota.
No i już do mnie strzelają.
No właśnie widzę, śmiecie. Helikopter mu na ryj prawie spadł.
Pierdziele.
No gdzie są te drony, kurwa? Są tu, a ich nie ma.
Ja straciłem 4 i uważałem, że oni spać czwórkę, oni chyba będą wiedzieli, o co chodzi.
No właśnie widzę, mój helikopter zaraz drugi rozjebią.
Zbliżają się posiłki.
Ja rozwalam te drony, spokojnie.
No to jest czterech graczy. Widzę jeden. Widzę jeden dron. Obok lampy.
Oj!
Nie, to lampa.
Jest płot dostałem.
No na dachu jest jeden ziomek. No ja co robicie, pierdol się.
To.
Niech ktoś go zabije, w sensie jakiś random inny team, a nie do mnie strzela. Żul jakiś. Pod Biedronki.
Tak jest!
No i zajebiście.
Rój rozwalony, kontrakt ukończony.
Bierz drugie drony.
Dobra robota.
Dobra.
No i wybuchł mój helikopter. RIP helikopter. Tak, snajperze z Strongholdu. Strzelaj do mnie, tak jest, do mnie. Do jakiegoś niewinnego gracza. Cały świat do mnie strzela.
Lecę, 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 lecę. Drony.
W ogóle to jest żart, nie? Zajebałem mu helikopter, nawet się nie skapnął.
Ja teraz to chyba ty, bo już mam mój helikopter.
Wiem, że zaraz wybuchnie, ale mam helikopter.
Macie skrzynkę ze swoimi dronami.
Bierz drony, jeszcze żyję.
Już, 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 już.
Wrogie drony szpiegowskie nas śledzą, oślepmy je.
O, zajebiście. Oślepmy je, jak lecą, <laughs> przeleciał z nieba od Herkulusa, kurde. <laughs> Wal się, snajperze.
Zabiłem kogoś nalotem.
Gdzie one są?
Dobra, ja właśnie...
U mnie, no, na plaży. Poza mapą są, stary.
Dobra, typek jeden jest.
Ale kombo jebnąłem, dwa drony zostały.
Dobra, jest
Tu jest koleś. W środku.
Dawaj, niszcz to. Niszcz to, zanim mnie zabiją typy. Nie, jest, rozwaliłem. Rozwalili mnie, ale rozwaliłem.
Ja pier... Jeden oberwał. Jeden powalony.
Twój towarzysz
I jeden plecy.
Dobra, bierz te dane, czy co tam się brało.
No.
Co za Warzone, by the way, to jest Warzone gameplay, nie możesz się śmiać na kamyk. <laughs>
Cały oddział musi być w bezpiecznej strefie. Nikt nie zostaje w tyle.
O, skrzynka dla mnie, idealnie, pod challenge. Gdzie są te dane żulowskie? Tutaj.
Aj. Jeden powalony,
To dane dotyczące
Mam dane,
jeden
następnego
odpalaj
Jedź.
przemieszczenia gazu.
ten śmietnik odpalaj.
Dostarczcie je do oznaczonej stacji łączności, a my je rozszyfrujemy.
Lecę, lecę, lecę.
O isto, zajebiście, oni to rival. Nie, to striker, what the fuck is going on?
Jestem. Odpalam.
Bierz kolejne dane, ja będę brał kolejne w takim razie.
Dobra, dobra.
Tu są gdzieś, ale nie wiem gdzie, na górze? Na dole. Z flanki! Makaron.
Dobra, tu mamy moskita.
Transfer rozpoczęty. Osłaniać cel.
Stójcie tutaj, ja sobie polecę po ten, po swoje gany.
Zbliża się sojuszniczy zrzut uzbrojenia.
Stój tam. O, walić się, Tiger.
Tropi was wrogi oddział. Unikajcie go i przetrwajcie. Transfer danych zakończony. Informacje o następnym przemieszczeniu gazu są na mapie.
Bierz, odpalaj znowu, odpalaj znowu, jedno za drugim lecimy.
To dane na temat
Jebać ten gaz.
A co ja właśnie zrobiłem?
następnego przemieszczenia się gazu. Dostarczcie je do oznaczonej stacji łączności, a odszyfrujemy je.
Najwyżej zginiemy. Mamy na loadout tak coś.
Transfer w toku.
Wszyscy razem.
Zabezpieczyć obszar.
Dobra, loda mamy blisko.
Dobra. Od razu odpalaj kolejne wieże po tym. Helikopter się zespił i wybuchł. Poza gazem, what the fuck. Gaz tak zniszczył go.
Tak, teraz zrobię.
Ale głupie. Tak były niedostępny. No dawaj tam kolejne hakuj, tam
Dawaj, dawaj, dawaj.
Przesyłanie zakończone.
mainframe hakuj, Tiger, panie hakerze.
Informacje o następnym ruchu gazu są na mapie taktycznej.
Dobra, dobra.
15 wież w jednym kontrakcie.
To dane dotyczące następnego przemieszczenia gazu.
<laughs> Jeszcze jak jedną znalazł, to byś zrobił czwarte, stary.
Dostarczcie je do oznaczonej stacji łączności, a my je rozszyfrujemy.
O, zajebiście loadout.
Trwa przesyłanie danych. Zabezpieczyć
Tak, no jest.
I skrzynie.
przyzwolę.
Kurde, życie nie umierać, mamy kręgi na kręgami.
Mamy chyba daleko.
Dane przesłane. Informacje o ruchu gazu macie na mapie taktycznej.
Czemu tu żadnych nubów nie było do zabijania? No, tu otwarte.
Czekaj. A nie.
O, hakowanie. Można tam na tym porcie będzie przejebane, no tam gdzie faktory, bo tam ludzi.
Właśnie idę. Właśnie
Możemy zhakować inne wtedy.
to wystańcie przy kontrakcie, ja wezmę kontrakt tamten, hakowanie.
O, dobra, czego to ja wezmę?
To mam to, to my to zostaniemy, ty idź zgiń tam. To ja będę hakował pierwszy, a ty idź hakuj bounty po lewej, Tiger.
Dobra, ja po... Dobra, dobra.
O, mina tu jest. Uuu, niebezpieczne.
Oznaczam wrogi sprzęt ofensywny. Ostrożnie!
Kamperiada tu jest jakaś?
Super, nie, dobra.
Tiger, już zginiesz. <laughs> Zgiń. <laughs>
Masz trójkę, Tiger.
Dobra.
No. Wiesz, Tiger nie żyje.
Dobra, poświęciłem się dla ciebie.
Tiger już jest pół nieżywy.
Ja już jestem.
Gdzie jest ten jebany kontakt do hakowania? Nie ma go. Niby tu jest, a go nie ma. What the fuck? Na ziemi tu? Kto to w ogóle tak produkował tutaj to?
Hakuję i biorę kolejne.
Ja też hakuję, oh shit.
I biorę kolejne, to hakuj.
No to hakuj. <laughs>
Kto brał bounty?
Ja nic nie wziąłem, to random.
Ty no.
Ja nic nie wziąłem.
Debil, to jest debil.
No i chuj, musimy zabić go albo czekać 3 minuty. Ja pierdolę, jeszcze jakiś Chińczyk zadychę.
A ja...
No Boże, mamy iść zabić tego Chinola?
Tak, już idę.
Oni są.
To chuj na nim się fokusujemy, jebać resztę. Ja mam... A, oni są w tej kamperskiej kamperiadzie największej na mapie. Weź go, wyzywaj tego Shrinka TR.
Dobrze, to zaraz.
Chuj, idę zginąć.
A chcesz...
Walę precyzyjny i ginę.
Mhm.
Wezwano wrogi nalot na waszą lokację.
Siema, przytem tu zginąć.
O, dobra, i zgubiłem pościg.
A jebać pościg. Trzeba kontakt podnieść kolejny. Jest ten frajer z gąbka, co chce mnie zabić.
Na górę.
O, mam dwóch frajerów bombka, jeden leży. Pomocy, jak go dobijemy easy. Wyleczy się, dawać go!
Dobra.
To nie on, bo to nie był Chińczyk, to Snoop Dogg, to leży, zabij go, Tiger. To on był czy nie? Nie, to nie on, to był...
Nie, to nie był on.
To jeszcze jest jeden, jest, bo tam gdzie był pierwszy, po prawej Tiger. Tam gdzie stoi właśnie.
Widzę go!
Zabijcie tego Chinola jebanego, dwóch nie żyje, easy.
Do roboty! Gorąca wyprzedaż ruszyła!
To on tu gdzieś jest.
Jest ten.
Jest na dachu jeden, na dachu jest Chińczyk.
Na dachu jest, no.
Chińczyk jest.
Dwóch jest, dwóch jest.
Wiemy, jeden leży, dawać Tiger. Jeszcze żyje, kupuję czas. Jeden, drugi leży. Easy, pół, panie, MaklerGames! Strzelił gola.
Poluje na was wrogi oddział.
Kurwa, bez armora, szmaty. Mam! <laughs> Ukończ kontrakt, tajne wyzwanie, mam drona. 50 razy kontrakt.
Koleś, koleś wylądował.
Panie, jebać, mam kontakt. Chińczyki jebane. Mamy to, mam, zrobiłem, stary Tiger. Zrobiłem 50 kontraktów.
Dara, ja nie mam.
To był mój 50, no to lecimy dalej. Jak ja mam 50, to ty masz też dużo, dużo, Tiger. Masz 30.
No.
A czekaj, muszę gameplay zapisać, jak tu byłem zajebisty w tą grę.
<laughs>
<laughs> O, jak ja nienawidzę tej gry.
Tu macie ten, doładowanie.
Ja już mam ten.
Uwaga, granat.
Dobra, bronimy się niczym Rainbow Six Siege.
Koleś jest tutaj.
No co, ciąg to bronić ten. Dajcie mi jakąś broń, nie snajperkę. Palam Rage'a, jestem zły. I'm bad guy.
O.
Ja pierdzielę, ten chłop chyba każdego podjeżdża.
O, to jest medyk.
Macie pan niespodziankę na dachu.
O, let's go, panie, moje bronie cudowne. Z którym zginę.
<laughs>
O, prawie mnie zabił ten loadout. Boom.
Nie, dar, nie, ja mam też broń.
Ja mam medyka stary i hartowaną, bo mam to i to, nie? Bo mam perki i jeszcze mam medyczną. Z DMZ. O, tu BSP jest.
Ja mam flarę, jakby co?
Ty patrz na kręgi, jakie kręgi mamy wszędzie porobione.
No.
<laughs> Bo kontrakty.
Ostatnią strefę pokazałem.
Kontrakt be like. <laughs> Ty to jest medyczna, bierzcie. Każdy hartowany obok. Tygrys, masz selfreza od razu obok tej medycznej.
Dobra, czekaj, to ja wezmę.
Nie ty, złodzieju. A, bo ty tak, hartowania nie potrzebujesz, jak masz perk. Weź ten self-res, tygrys, żebyś się zreanimował i wygrał grę dla mnie.
No.
Co mam ci wziąć?
No jak, a czego nie masz?
Selfa, selfa.
<laughs>
A, już, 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 już.
50K masz, stary, kupuj, stary, wszystko.
Flarę mam, ale
Ty kupuj 50 BSP-ków.
7 BSP kupiłem.
Niech druga osoba też tak zrobi. Ulepszenia, maski i inne pierdoły. Czy mamy ile kafli? Mamy 135 tysięcy, by the way. <laughs> 135 kafli. Idę kupić BSP-ki i smoki, i amunicję i wszystko.
Dobra, uważaj, uważaj, bo typek zauważył snajpera.
Maskę kupię sobie.
O, czekaj, bo tu jest rzutę ja sobie.
A gdzie tu jest w ogóle ten... A tu.
Sklep?
Nie, nie, nie.
Tu masz.
Amunicja, bo amunicja równa się to smoki, a smoki to zwycięstwo.
A, po środku masz. Pod przejściem między wieżami.
Czekaj.
Raz, dwa. No bo tyle starczy, mam 3 jeszcze BSP-ki. A wy ile macie?
Tu masz.
Dobra.
Będziemy odpalali co chwilę.
Ja mam jeszcze dwa.
Jeszcze może to wygramy, jeszcze to wygramy.
Dobra, czekaj. Dobra, odpala BSP.
Nie, teraz nie musicie aż tak, bo nie macie zagrożenia.
Dobra.
Jest koleś przy nas.
Na końcu będziemy mieli tyle BSP-ków, będziemy bogami.
Na sklepie jest koleś. Na sklepie kupuje ludzi.
Kontakt wykonany, wait, what?
Dobra robota.
Leży.
To zabijcie go.
Nie, na kulkę jest, na kulkę jest.
Na kulkę go, na kulkę.
Dobra, dobra, dobra.
Idź go kup, Tiger. Bo ty masz 40.
Dobra, pomściłem.
Idź kupuj tygrysa, masz tyle hajsu, on się nie odrodzi, kupuj.
Dobra, dobra, no, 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 no. Pędzę, pędzę.
Na mnie.
Tu jest flara jeszcze.
Tak, na mnie flara, no.
Dobra, dobra, już go zgubiłem.
Nie mam miejsca tej flary, żeby wziąć, chyba że walę plejty. Bo flara równa się, wiecie, odrodzenie bez sklepu.
Macie,
Dobra, wiesz co, dobra, to weź mi oznacz, dobra, to ja wezmę.
Ja wziąłem.
już jest wzięta. Już jest wzięta.
Dobra, dobra, dobra.
Jak weźmie swój sprzęt i easy peasy lemon, patrz, mamy rooftop i ten się strefa zamknie, my dalej mamy high ground tutaj, nie?
Nie, dobra, nie, dobra, nie, spoko.
<laughs> Zajebiście. Tylko BSP-ki używajcie, nie? Jak trzeba, nie teraz. Tu maska jest, nie? Ja już mam, mocną.
Zbliża się do was chmura gazu.
Dobra, ja mam...
Kurde, skrzynki tu się odnawiają? Zajebiście. Bo to otwiera 200, 250 skrzynek tutaj. O, tu jest ten, B Wi-Fi.
Czekaj, bo tam chyba na górze jeszcze jeden self leży.
Dobra, dostałem z pleców.
Tu możemy stać i być bezpieczni, patrzcie. Na schodach, by the way, na górze. Jest strefa. <laughs> KBK. Jest tylko, by the way, pięciu ludzi, pięciu ludzi, powtarzam.
Nie, oni muszą wy...
Jesteśmy top 3. Top 2. Top 2. Ich jest trzech.
My i drużyna została, która jest na tym.
Tak. No, widzę, widzę. Widzę, oberwali. Jeden z lewej podbija, jeden z lewej. Będzie flankował, pod nami jest z lewej, ale nie uważajcie wszyscy, odpalam BSP.
Dobra, dobra.
I są tutaj.
Teraz,
Patara, bicie ich, oni tam kurwa headglitchują. Jeden rozjebany na strzała, jest powalony. Smoku, drugi tam, napierdalam do niego. Tamtej strony. Teraz musimy iść, nie? Teraz już musimy iść. Możemy ich dojebać.
Jeden jest tam blisko.
Walę smoka na ulicę. Wiem, że jestem na blisko, dojebcie go.
Dobra, leżę, jeden.
Dobra, ja idę, patrzcie moje plecy, widzicie, skaczę w zły dym.
Tu jest koleś.
Patrzcie, ja tu podbijam do niego. Mam go. Mam Sundoboka i nie żyje.
I tu jest na sklepie kupuje.
Ostatni gość, ostatni gość, easy.
Obity jest do zera, do zero ma.
Widzę go?
Odrodził się, odrodził się, bo mają odrodzenie.
Let's go!
Wow! Tak się robi. Tak się robi.
No.
No w ogóle miał ten, że jak ginie smoku puszcza ten perk, ten dzban. Za każdym razem jak go powalałem tutaj.
Dalej patrzę na finalne zwycięstwo.
Na kurde welikana. A ten się frajer odrodził, nie? Też do niego waliłem po twojej lewej, widziałeś?
No.
<laughs> Jak się wysypał na nurka. Mam i drzewko skinie jeszcze tutaj. Pan Rusek. <laughs> Pogratulować ci przed easy peasy. Pokaż mi teraz tabelę, gro. Pan makaron pacyfista. <laughs> Trzeci win, nie? Zajebiście.
No.
A tygrys twój który?
No jak miałem chyba 7 killi.
Dawaj mi tutaj tą linkę.
No.
Zobaczymy, kto kim były.
No.
Dwa makarony. Makaroniarze.
Cele drużyny.
No. Ja tutaj Dmz misję robiłem, no.
Pan kontraktowiec.
Lider asyst.
Assist man.
<laughs> Snoopy dupi.
Zabójca.
Liczy się ilość ekspert likwidacji. <laughs> Zabił ostatniego dlatego.
I mistrz.
No i noob jakiś.
Teraz ma Gruta.
<laughs> Grut skin. Zakorzeniony. No i typ wyszedł i nie będę widział tabeli, nie? Nie wiem, ile on miał zabójstw ani damage'a. My mieliśmy po 2K, najwięcej miał Tygrys i Tiger miał najwięcej killów. Ale no ja miałem najmniejszy damage, minimalnie od Tigera 26 punktów.
A tamten koleś miał 6 killi z tego, co widziałem.
Aha, czyli mieliśmy ile?
Tabela, no tabela wyników.
Mieliśmy 19. Najwięcej miałem chyba 30 albo 40 z chwastem, jak graliśmy, jakoś tak, nie pamiętam.
No, my też, no.
Dobra, easy peasy lemon squeezy, tak wygląda win numer 3, Makler out.